Biegiem lat, jak jesteśmy właśnie w związku, faceci też potrzebują gry wstępnej. Ja w ogóle nienawidzę gry wstępnej samej nazwy, jeżeli chodzi. Bo gra wstępna już sama nam narzuca, że to jest okej, gra przed czymś, przed jakimś, nie wiem, performance, przed jakimś spektaklem, przed główną atrakcją, nie? Co jest totalną głupotą, bo y, gra wstępna, seks oralny, jeżeli, jeżeli występuje w ogóle w, w związku i y, penetracja, to jest jedna wielka całość. Im dalej w las, to y, raz, że już jesteśmy naładowani tymi bodźcami, tak, już widzieliśmy tą naszą partnerkę piersi nago już tysiąc razy, nie? No to wiadomo, że już jak ona przejdzie nam nago, nie, no to zerkniemy, jest fajnie, ale to już nie będzie tak, że nam serducho już wyleci nam z klatki piersiowej, nie? Czy już potrzebujemy czegoś więcej. I to więcej niekoniecznie oznacza e, miziania, dotykania jako takiej gry wstępnej, tylko tej gry wstępnej, o której też się mówi, czyli w ciągu dnia. Jak się zachowujemy w stosunku do siebie, jak ona nas widzi, czy jesteśmy męscy, czy jesteśmy pożądani dalej, czy w jej oczach jesteśmy dalej no, tym samcem alfa, czy czujemy się pewnie jako ten facet i wtedy już możemy tak naprawdę działać.